Co to jest?
Małżeństwo doskonałe.
O!
Nie wiem, czy one...
Pokaż ją. Kurczę, nagraj ją. Kurde, tylko tyle rysunków.
Nie.
Co? Barbara January.
Co znaczy?
January, normalnie, też się dziwię, normalnie January.
January.
Na serio, na serio, January ma. Pokaż na dowodzie, na serio, January ma.
Serio?
No,
Wolisz?
January?
No.
Weź ten piach.
Co to znaczy?
January.
January to jest polski w ogóle. Znaczy,
Barbara?
Muminki się cieszą radością i życiem, muminki. I tym, że im chmurki bieleją o świcie, muminki. Że wszystko jest dobre i jasne jak błysk, że one kochają, że kochasz je ty, muminki. Muminki.
Bob budowniczy zawsze da radę! Bob budowniczy!